Prace w moim klockowym mieście idą pełną parą i przyszła pora, aby rozpocząć budowę najnowszego modulara. W poprzednim odcinku pytałem się Was, jakie są Wasze typy tego, co powinno pojawić się w najnowszym modularze. No i przyznam, że szczególnie dwa pomysły bardzo mi się spodobały, bo zaproponowaliście czy to pocztę, czy to bank i nawet zastanawiałem się, czy nie zmienić swoich pierwotnych planów, ale ostatecznie postawiłem na to, aby jednak zostać przy tym, co od początku planowałem i w najnowszym modularze na parterze powstanie sklep zegarmistrza. Zajmie on tą największą część po lewej stronie, z prawej strony natomiast będę chciał klasycznie już umieścić klatkę schodową oraz mały magazyn. Zaczynamy od tej prawej ściany zewnętrznej oraz od małej ściany działowej, na której oprą się schody. Dodatkowo jest też półka, no i teraz możemy do magazynu dorzucić różne skrzynki czy szpargały. Potem wystarczy już tylko zamontować drzwi oraz tylną ścianę, która jest ściągana. To jest patent, który pamiętacie zapewne z poprzednich moich budynków. No i teraz możemy tutaj spokojnie całą tą przestrzeń zamknąć pozostałymi ścianami. I gdy ja będę zajmował się ich montażem, to ty, drogi widzu, koniecznie zostaw subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. Jesteśmy już bardzo blisko trzydziestu tysięcy subskrypcji. Pomyślałem, że jak przekroczymy ten pułap, no to przygotuję dla was materiał specjalny, w którym pokażę wam swój Lego Room, więc jeżeli chcecie, aby ten film pojawił się jak najszybciej, no to wiecie, co macie robić. Tymczasem ja wracam do naszego zegarmistrza, bo mamy już w pełni gotowy magazynek oraz klatkę schodową i teraz możemy przejść do detali w samym sklepie. Zaczynamy od małej półki, na której umieszczam oczywiście tarcze zegarowe. Do tego po prawej stronie na ścianie dorzucam dwa takie mniejsze zegary oraz jeden duży stojący. Najważniejszą częścią całego sklepu będzie strefa robocza. Będę ją chciał zrobić z dwóch elementów. Pierwszym z nich jest stół naprawczy. On jest bardzo podobny do tego, co widzieliście już wcześniej w salonie krawieckim. Tutaj również dałem sporo szuflad zbudowanych z jumperów, no i jedna z tych szuflad jest wysunięta. Do niej później wrzucimy jakieś szpargały. Na górę stołu natomiast dajemy komplet szufladek do trzymania małych elementów potrzebnych do naprawy różnych zegarów. Oprócz tego dorzucam też pojemniki na różne zegarmistrzowskie akcesoria. No i teraz przyszła właśnie pora, aby te akcesoria tutaj dorzucić. No i tu starałem się wykorzystać jak najwięcej jakichś małych elementów, tak aby pasowały one do całej tematyki. A ostatnim elementem jest lupa, tak aby nasz zegarmistrz dokładnie widział, co naprawia. Drugą częścią tej strefy roboczej jest lada, przy której nasz zegarmistrz będzie przyjmował zamówienia. To jest patent, który też już nieraz Wam pokazywałem. Użyłem tu po prostu brików ze snotem po boku, do tego doczepiłem różne plejty, a także tile, no i umieściłem taki mały, przezroczysty pojemnik na kolejne drobne elementy potrzebne do napraw zegarów. Stół i ladę można już zamontować na swoich miejscach, no i to jest też dobry moment, aby dodać tutaj naszego zegarmistrza. Jeżeli chodzi o przód sklepu, no to tutaj przy witrynie oczywiście musi się znaleźć miejsce na wystawkę, na której zaprezentowane będą czy to taka duża tarcza zegara, czy nieco mniejsze zegarki i akcesoria. No i pomyślałem, że całkiem fajnie będzie się tutaj też prezentował taki średniej wielkości zegar, który można zakupić i postawić gdzieś na komodzie czy regale w swoim mieszkaniu. I jako że wnętrze mamy już gotowe, no to teraz wypadałoby to wszystko zamknąć ścianami zewnętrznymi. Zaczynamy od tej po lewej stronie i tutaj, aby nie była zbyt pusta, dorzuciłem ogromny plakat zapraszający na wystawę poświęconą kapitanowi Ameryce w lokalnym muzeum, a także taki mały plakacik zapraszający na potańcówkę. Drugą część ściany będzie stanowić witrynka, którą zrobiłem z dużej szyby, a także brązowych elementów ozdobnych i takiej małej markizy. No i pomyślałem, że dorzucę tu jeszcze lampę, ławkę, a także kosz na śmieci. Jeżeli chodzi o ścianę frontową, no to tutaj oczywiście muszą znaleźć się drzwi oraz druga część witrynki zbudowana w taki sam sposób, dzięki czemu otrzymujemy taką bardzo fajną, narożną część budynku, która lekko wystaje od całej bryły. A na koniec dorzucam dwa detale na chodnik przed budynkiem, czyli donicę z kwiatami, a także taki duży słup ogłoszeniowy, na który zawsze nakleja się różne ulotki czy plakaty. Zawsze chciałem mieć coś takiego w swoim Lego mieście, no i wydaje mi się, że to miejsce będzie dla niego właśnie idealne. Parter naszej kamienicy jest już gotowy i stoi na swoim miejscu i teoretycznie mógłbym tutaj już zakończyć dzisiejszy odcinek, ale pomyślałem, że skoro dawno nie było filmu na moim kanale, no to zrobimy dzisiaj coś bonusowego. No i tak jak widzicie, po lewej stronie straszy taka wielka dziura, więc warto byłoby się nią zająć. No i początkowo chciałem tutaj zrobić budynek narożny, ale uznałem, że taki jeden długi ciąg budynków będzie no, wyglądał dość nudnie, dlatego ostatecznie postawiłem na park. A że nie chciałem go budować tak jak zazwyczaj buduje się parki, czyli wiecie, kwadratowe ścieżki, fontanna na środku, jakiś długi płot okalający cały ten teren, no to postawiłem na zaokrąglone tile, dzięki czemu otrzymałem nieregularne kształty. No i cały ten park nie wygląda topornie i przy okazji powinien dobrze wtopić się w chodnik.
Mamy tu sporo roślinności, ale oczywiście brakuje kilku elementów, więc dorzućmy teraz ławki, lampę oraz kosz na śmieci. No i wypadałoby też dorzucić jakieś drzewa. Ja postawiłem na jedno większe, a także dwa takie mniejsze i chudsze. I aby ożywić to wszystko jeszcze bardziej, to dorzućmy scenkę z dziadkiem, który karmi gołębie, a także mima, który daje popis swoich umiejętności na chodniku. No i to jest też całkiem dobre miejsce, aby dorzucić tutaj słupy z drogowskazami kierującymi do różnych stref miasta. Gotowy park jest już na swoim miejscu, to oznacza, że dzisiejszy etap jest już ukończony. W następnych odcinkach zajmę się kolejnymi piętrami naszej najnowszej kamienicy. No a oprócz tego tak naprawdę do zbudowania zostanie mi już tylko budynek po lewej stronie, dokończenie stacji kolejowej, jakieś poprawki. No i można powiedzieć, że tak naprawdę zbliżamy się już do finału całego projektu, projektu, który trwa od ponad dwóch lat i nie wiem jeszcze, ile dokładnie odcinków pojawi się z tej serii, no ale tak naprawdę można śmiało stwierdzić, że to już jest końcówka, więc jeżeli nie chcecie tego przegapić, no to koniecznie zostawcie suba wraz z dzwoneczkiem, tak aby być na bieżąco. No i będzie mi też bardzo miło, jeżeli napiszecie w komentarzach, jak podobało się Wam dzisiejsze budowanie. A ode mnie to już wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.